お待たせしまし た。
Dziękuję za czekanie.
裏竹虎ラーメン になります。
To Ura Taketora Ramen, typowy japoński smak ramen, jest bardzo popularny w tym mieście. To Roppongi, jedno z najlepszych nocnych miejsc w Tokio. Pewnego dnia nie czułem go jak gwiazdę.
スタ ーっぽい そのオラオラ感はないというか、静か に食べに来て、静かに去るって感じでした。
Przyszedł cicho i wrócił cicho. To była gwiazda Hollywood. Trzy minuty spacerem od stacji metra Roppongi, Men-shou Taketora Roppongi. Taketora to po japońsku bambus i tygrys. Dlatego tygrysy wpatrują się w klientów w całym sklepie.
当店で一番人気あるのは裏 竹虎ラーメンとなって おります。
Najpopularniejszym przedmiotem w naszej restauracji jest Urataketora Ramen.
これはどういう 特徴？
Co to za ramen?
はい、え ー、たっぷりの背脂で濃 厚な醤油豚骨とな っております。
Dużo tłuszczu z powrotem i bogaty sos sojowy Tonkotsu Ramen, chciałbym to.
わかりました。じゃあそ れをお願いします。
Na pewno.
はい、かしこまりました。麺が、えーと、うち特 製のオリジナルで作っ ている麺なので、その、えー、麺の味と 歯ごたえもと、えーと、そのス ープと絡めて、えー、楽しんでいただくという形になっています。
Urataketora Ramen ma oryginalne kluski wykonane przez tę restaurację. Smak i konsystencja makaronu. Możesz cieszyć się z zupą.
はい。
はい、失礼いたします。お待たせし ま し た。
Dziękuję Ci za to, że poczekałeś.
裏竹虎ラーメンになります。
To Urataketora Ramen sos sojowy jest zaplątany w makaron, więc proszę
麺に 醤油だれが 絡んでますので、よく混ぜてお召し上 がりください。
はい、ありがとうございます。
dobrze wymieszać. Dziękuję Ci bardzo. Tłuszcz z tyłu świni topi się w gęstej zupie. Urataketora Ramen, dziewięćset osiemdziesiąt jenów. Ramen z dużą ilością zupy z grzbietu specjalnie przygotowanej w tej restauracji. Ponadto sos sojowy jest podawany z makaronem w formie, której nie oferuje żadna inna restauracja.
うち特製の背脂を、たくさん入っ ていまし て、あと 麺に醤油だれを絡んで、えー、提 供するという、まあち ょっと他ではない形でして、それがまあ独特の風味を出す。
To tworzy niepowtarzalny smak. Urataketora Ramen ma super bogaty sos sojowy tonkotsu zupa bez osobliwego zapachu świni, z grubym makaronem pszennym. Po zjedzeniu będziesz uzależniony. Ta restauracja ma osiem miejsc siedzących i dziewięć pokoi prywatnych, w których klienci mogą spokojnie zjeść. Kim jest gwiazda Hollywood, która przyszła do tej restauracji? Kiedy personel restauracji otrzymał wezwanie do rezerwacji, popełniła błąd.
ご予約いただいたんですけど、その 時にちょっと電話を取った女 の子がスペアリブさんっていうふう にあのお名前を勘違いしてて、
Powiedziała do nas, przybędą części zamienne. To nie było S P A R E R I B Y, ale Keanu uważa.
キアヌさんも こういうラー メン屋 さん来るんだなっ ていうふうには思いましたね。
Czułem, że Keanu lubi też taką restaurację ramen. Zamówił Gomamiso Tantan Ramen.
頼まれ たのはあのごま味噌 担々ラーメンを。
Keanu Reeves, znany jako Ramen Mania, zamówił Gomamiso Tantan Ramen, dziewięćset osiemdziesiąt jenów.
チンタンスープに、あ の練 りごま っていうちょっとごまを、えー、ペース ト状にしたもの と、あとすり ごまっていうちょっとすりつぶしたものを混ぜて、担 々麺の担々 肉を使っ て 細麺で楽しんでいただくものですね。
Gomamiso Tantan Ramen ma czystą zwykłą zupę z pastą sezamową i mielonymi ziarnami sezamu, mięsem dandan i cienkim makaronem. Klienci z zagranicy zwykle nie są przyzwyczajeni do pałeczek i łyżek do makaronu. Często zamawiają widelce.
普通は外国人のお客様やっぱレンゲと箸 の使い方 が 慣れてないので、ど うしてもフォーク を要求されたりとかするんですけど、キ ア ヌさんはしっか りレンゲを左手 で持って、箸も右手でしっかり、本当に綺麗なラーメンの食べ方で、レンゲ添えながらしっかりすすってましたね。
Jednak Keanu-san ma łyżkę do makaronu w lewej ręce i pałeczki do jedzenia w prawej ręce. Zjadł to w uprzejmy sposób, jedząc ramen. Możesz cieszyć się tym samym smakiem, co zjadł Keanu Reeves. Men-shou Taketora Roppongi, od jedenastej do dziewiątej następnego dnia. Otwiera się przez cały rok.